Takiej wirtuozerii nie słyszałam od dwudziestu lat. Ostatni raz chyba we Włoszech dwadzieścia lat temu na Jazz Festival słyszałam coś takiego.
Niesamowite przeżycie. Myślę, że to jest miejsce, które też ma swój klimat, ma swoją historię, ma tego ducha, który gdzieś tutaj jest.
Tu się tyle zadziało na tej scenie i to było tak niesamowite i spektakularne.
Mamy bardzo, bardzo mocno ortodoksyjny, ja bym tak nazwał, jazz i jeśli będzie na to publiczność, super.
Jako muzyk jazzowy też odbieram tą muzykę w sposób szczególny i mieszkam też obok, <laughs> więc cieszę się, że obok siebie będę miała takie miejsce, do którego będę mogła wpadać na świetne koncerty.
To jest piękne miejsce dla jazzu, takie bardzo kameralne. Scena jest blisko publiczności. Wspaniałe otwarcie.